Langos to taki placek węgierski, wiemy. Jeśli chodzi o ciasto, są różne wersje. Niektórzy dają ziemniaki, mleko. Ja będę robić najprostszą wersję, to znaczy z wodą. Jedzenie uliczne. A jeżeli chodzi o składniki na wierzchu, też będę robić klasyczną wersję. We Włoszech robią coś takiego, dokładnie to jest to samo, tylko to jest wersja na słodko, więc później zaraz Wam pokażę, bo to też ciekawa sprawa.
Tu mamy składniki na ciasto. Pamiętajcie, że to jest jedzenie uliczne, więc nie trzeba się męczyć aż za bardzo. Mieszamy po prostu wszystkie składniki razem. Najważniejsze, nie mieszać od razu na początku drożdży z solą i tyle. Mieszamy przez około 10 minut. Najpierw łyżką, a później ewentualnie rękami. To ciasto jest bardzo miękkie. Ile mąki? Napisałem 250-270. Ja dałem 270. Możecie dać 250 gramów, nawet lepiej, ale pamiętajcie, że będzie trochę trudniej wyrabiać to ciasto, z tego powodu, że będzie bardzo miękkie. Ale jak będziecie potrzebować, możecie moczyć ręce olejem lub wodą, lepiej olejem. Też używać, dodać troszeczkę mąki, ale bardzo mało, bo ciasto musi być mięciutkie, takie mokre. Więc męczymy się 10 minut i przykrywamy ścierką na przykład, nieważne. Ostawiamy w ciepłym miejscu 25 stopni 40 minut. Mówiłem 25 stopni, ale tak mniej więcej. Po 40 minutach ważymy nasze ciasto. Nie jest to aż tak ważne, ale z ciekawości moje ciasto waży 465 gramów, dzielę na 4 porcje, więc każda porcja waży 115 gramów, ale tak mniej więcej. Robimy tak samo jak robimy kulki na pizzę. Już jest na moim kanale wersję przepis na pizzę. Więc formujemy nasze kulki i tutaj mam blachę z mąką, może być też papier do pieczenia zamiast mąki, bo jak najmniej mąki tutaj do tego ciasta. Przykrywamy i ostawiamy znowu w ciepłym miejscu na godzinę, tak mniej więcej.
Możemy przygotować składniki, które będą na wierzchu naszego placka, więc olej, ja mam olej słonecznikowy, ale może być inny olej, czosnek, ja kroję czosnek, bo nie chcę czuć za bardzo, ale i tak będzie czuć. Ilości dowolne, to już zależy od Was, bo ja będę robić też placki na słodko. To jest wersja włoska, tak jak powiedziałem, sprzedają we Włoszech, jak jest Luna Park. Trochę sera, ja mam goudę, może być edamski, ale tarty ser. I ostatni składnik do wersji węgierskiej, śmietana. Kwaśna śmietana 18%. Możecie też zrobić kwaśną śmietanę. Na moim kanale jest film, jak z mleka robię różne rzeczy, twaróg, śmietanę i tak dalej. Po godzinie ciasto jest gotowe. Rozciągamy. Jak rozciągamy? Po pierwsze, nie używając mąki <laughs> najlepiej. Mówią, że środek ma być bardzo, bardzo cienki. Ja wolę, ok, cienki, ale nie za cienki. Ale to już zależy od Was, od Waszego gustu. Grzejemy olej, wiadomo, 170-180 stopni i smażymy nasz placek parę minut z każdej strony, wiadomo. I tak smażymy wszystkie cztery placki. Już mam przygotowany ręcznik papierowy. I tak tutaj będzie bardzo dużo oleju. To nie jest ciasto dietetyczne, ale to niektórzy nie lubią, bo jest za tłusty langosz. Chciałbym być taki z tych, którzy nie lubią, ale niestety lubię, uwielbiam. Więc placek, widzimy, jest prawie gotowy. Może być bardziej brązowy, to już zależy od Was. Ja lubię, jak jest nie za brązowy, ale mówię, to jest kwestia gustu. Smażymy wszystkie placki, wiadomo. Przygotujemy teraz langosz. Dajemy, smarujemy olejem z czosnkiem. Niektórzy dają kawałki czosnku na wierzchu. Ja nie, niestety nie, no, nie chcę czuć aż tak. Śmietany. Polecam oglądać ten film, gdzie pokazuję, jak z mleka robię właśnie śmietany. Robię naturalnie, bez żadnego kwasu, bez substancji, które powodują, żeby była gęstsza. Po prostu naturalnie. Jak się robiło kiedyś śmietanę. Wiadomo, ile śmietany, no ile chcecie, ja daję niestety dużo. Trochę sera, trochę dużo sera. Do śmietany możecie dodać trochę soli, bo wiadomo, śmietana nie jest słona, ale znowu zależy od Was.
No i wersja węgierska, to znaczy pyszny langos, jest gotowy. Tak jak powiedziałem, chcę Wam pokazać, co sprzedają we Włoszech, jak jest Luna Park. Po prostu cukier. Zwykły, nie puder, cukier. I mam też wersję na słodko. Kolacja gotowa, tłusta, pyszna kolacja gotowa. Przypominam, że możecie subskrybować kanał, jeśli lubicie moje przepisy. Ten przepis jest bardzo prosty. Ja uwielbiam proste przepisy. Uważam, że proste przepisy są najlepsze. Do zobaczenia niedługo, bo mam już gotowe następne filmy.